Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie drugie. Czy dany na rysunku czworokąt ABCD jest równoległobokiem? Odpowiedź uzasadnij, powołując się na odpowiednie twierdzenie. No i mamy dwa podpunkty. Popatrzmy sobie na podpunkt A. Nasz rysunek wygląda w ten sposób. No i teraz tak, aby ten czworokąt ABCD był równoległobokiem, musi mieć dwie pary boków równoległych. Zatem kąty przy wierzchołku A i C muszą mieć taką samą miarę oraz kąty przy wierzchołku D i B muszą mieć taką samą miarę. No i teraz popatrzmy, co tu możemy wywnioskować. Tutaj mamy kąt półpełny przy wierzchołku D, zatem wiemy, że kąty przyległe mają razem 180 stopni, czyli 2 alfa plus alfa jest równe 180 stopni. Tutaj również mamy kąt półpełny przy wierzchołku B, zatem suma miar tych dwóch kątów jest równa 180 stopni. No i zapisujemy dwa równania, czyli najpierw 2 alfa plus alfa równa się 180 stopni, a następnie beta plus 60 stopni plus beta równa się 180 stopni. No i takie dwa równania rozwiązujemy. 2 alfa plus alfa to 3 alfa jest równe 180 stopni. Gubimy trójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 3, stąd alfa jest równa 60 stopni. No i teraz popatrzmy. W takim razie, jeżeli alfa jest 60 stopni, to ten kąt będzie miał 2 razy alfa, czyli 2 razy 60 stopni, co daje nam 120 stopni. A tutaj mamy alfę, czyli 60 stopni. Automatycznie jako kąty wierzchołkowe ten kąt będzie miał 120 stopni, a ten kąt będzie miał 60 stopni. Teraz tutaj. Razem tutaj mamy dwa kąty przyległe, czyli 180 stopni minus 120 stopni daje nam 60 stopni. Czyli mamy przy wierzchołku A kąt 60 stopni, przy wierzchołku D kąt 120 stopni. No i teraz przechodzimy do drugiego równania, czyli beta plus 60 stopni plus beta równa się 180 stopni. Beta plus beta to 2 beta plus 60 stopni przepisujemy, jest równe 180 stopni. Pozbywamy się 60 stopni, tu mamy plus, więc dajemy minus 60 stopni po obu stronach równania, stąd po lewej zostaje nam 2 beta, a po prawej 180 stopni minus 60 stopni to 120 stopni. Gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielimy obie strony równania przez 2, stąd beta jest równa 60 stopni. I teraz jeżeli beta wyszła 60 stopni, to tu mamy 60 stopni plus 60 stopni, czyli 120 stopni. Widać, że jest to ten sam kąt, który przy wierzchołku D.
Jeżeli beta jest równa 60 stopni, to ten mniejszy kąt jest 60 stopni. No i teraz wiemy, że przy wierzchołku C ten kąt będzie miał 60 stopni, ponieważ ten ma 60 stopni, jako kąty naprzemianległe wewnętrzne, tak? Czyli widzimy, że tutaj również mamy po 60 stopni, zatem czworokąt ABCD jest równoległobokiem. I drugi rysunek. Popatrzmy, mamy tutaj przy wierzchołku A 65 stopni, przy wierzchołku D 115 stopni, a tutaj mamy kąt półpełny, czyli dwa kąty przyległe, których suma jest równa 180 stopni. Zatem zapisujemy równanie beta plus 40 stopni plus beta to 180 stopni. Beta plus beta daje nam 2 beta plus 40 stopni jest równe 180 stopni. Pozbywamy się plus 40 stopni, czyli od obu stron równania odejmuję 40 stopni, stąd po lewej zostaje mi 2 beta jest równe 180 stopni minus 40 stopni to 140 stopni. Gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 2, stąd beta to 140 stopni podzielić na 2, czyli 70 stopni. I teraz popatrzmy, gdyby beta była 70 stopni, mamy 70 plus 40 to 110 stopni. No i już widzimy, że te dwa kąty nie są sobie równe, a więc czworokąt ABCD nie może być równoległobokiem.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.